Tysiące dronów są już produkowane przez Rosjan. Sankcje już nie działają w tej dziedzinie.
Перед вами одна из партий дронов, собранных в рамках проекта «Рой возмездия» и поступивших в подразделения южной группировки войск.
Rosjanie dorobili się swoich technologii i wiele zakładów rosyjskich rozpoczyna masową produkcję broni i amunicji.
Эти аппараты предназначены для уничтожения живой силы и техники противника.
To jest dobry moment, żeby, proszę Państwa, skończyć tę wojnę.
У нас подготовлено достаточное количество расчетов боевых дронов, необходимых для ежедневного поражения живой силы и техники противника, включая поставленные с Запада.
Ukraińcy popchnięci jakimiś dziwnymi zapewnieniami przekraczają granice zdrowego rozsądku, atakują terytorium Rosji, znowu zaatakowali terytorium Rosji, a premier Wielkiej Brytanii lub ktoś z jego otoczenia wydał szokujące oświadczenie, że to dobrze, że Ukraina atakuje terytorium Rosji, bo ma do tego prawo.
Враг будет разбит. Победа будет за нами.
Jeszcze ich, proszę Państwa, podpuszczają, jeszcze ich podpuszczają. Władimir Zełenski, proszę Państwa, moim zdaniem zaczyna wyciągać wnioski, ale też to tak nie do końca pewnie będzie zrealizowane. Jak wiemy, Rosja odpowiedziała uderzeniem w centrum decyzyjne. Został rozwalony sztab dowodzący armią ukraińską tam w Kijowie i to być może, że był game changer, że to zmieniło zasady tej wojny, ponieważ trwają właśnie przygotowania do rozmów pokojowych, sytuacji kuriozalnej moim zdaniem. Władimir Zełenski potwierdził, że organizowany jest szczyt w celu omówienia zaproponowanego przez niego planu pokojowego. Zaznaczył, że Kijów chce na spotkaniu jak najwięcej przedstawicieli różnych krajów. Jednocześnie kuriozum polega na tym, że nic nie mówi się o zaproszeniu Rosji na rozmowy pokojowe. To jest, proszę Państwa, to jest niesamowite. A Biały Dom jeszcze jakby w sposób zaewoluowany, ale podkreśla, że to Zełenski powinien zadecydować, czy przedstawiciele Rosji będą na rozmowy pokojowe zaproszeni. Proszę Państwa, Macron oferuje Paryż na rozmowy pokojowe. Zaczyna się niby dobrze dziać, ale proszę Państwa, no co to za rozmowy pokojowe? Pokój z Rosją, jak Rosji nie zaproszą. Proszę Państwa, to jest jakieś szalone. A do tego jeszcze Stoltenberg, to jest, proszę Państwa, cudak. Ja przypominam, że bardzo kontrowersyjna sprawa związana z zamachem przeprowadzonym przez pana Breivika, czy w Oslo, czy na wyspie Utoja, gdzie Blisko 100 osób zostało zamordowanych przez pana Breivika. To wtedy premierem Norwegii był pan Stoltenberg, który wiedział, służby wiedziały o tym, czym się zajmuje Breivik. To wygląda jak wysterowany przez pana Stoltenberga po prostu zamach. Więc Stoltenberg, komentując ataki Kijowa na terytorium Rosji, powiedział, że Ukraina ma prawo do samoobrony. Proszę Państwa, no, szef NATO jeszcze poklepuje Zełenskiego po ramieniu i mówi: dobrze, chłopaku, dobrze, masz prawo tak działać. Proszę Państwa, no, pan Zełenski, jakby go nie malowali, to jednak aktor zawsze działa na polecenie reżysera i wykonuje sztuczki. Ja mam wielki szacunek do aktorów oczywiście, ale de facto, bo co po niektóry aktor też zostaje reżyserem, tak? Ale to są, proszę Państwa, wyjątki, to są wyjątki. A raczej aktor to nie jest jednostka samodzielna, więc tego typu poklepywanie ze strony ważnej osoby w NATO może spowodować, że pan Zełenski troszkę odleci.